Pierwszy set, szczególnie na noże, i wydawało się, że gdyby nie przegrana końcówka, to ten mecz mimo wszystko mógł się potoczyć również i dla Lotnika inaczej.
Ciężko powiedzieć, no rzeczywiście pierwszy set raczej zaważył na tym, jak zakończyło się to spotkanie. A no niestety wszyscy wiedzą, jaka jest sytuacja, też dopiero wracamy teraz tak naprawdę w pełnym składzie do treningów, także troszkę i brakuje sił. No ale staramy się, żeby te mecze coraz lepiej wyglądały z naszej strony, no i walczymy o każdy punkt, który są dla nas tak bardzo ważne, aby starać się utrzymać w lidze.
No właśnie, wy niestety zajmujecie dolne fragmenty ligowej tabeli, no ale ten mecz pokazał i w poprzedniej z Basem Białystok, że rywala się nie boicie, że podchodzicie bez respektu w pozytywnym tego słowa znaczeniu i naprawdę jesteście długimi fragmentami walczyć jak równy z równym.
No zdecydowanie, trzeba podkreślić, że mamy dosyć młody zespół tak naprawdę, jeszcze niedoświadczony, mało chłopaków grało na poziomie drugiej ligi. Czas pracuje na naszą korzyść i staramy się wykorzystywać swoje szanse z różnym skutkiem, ale mam nadzieję, że końcowym efektem będzie utrzymanie.
Teraz pozornie łatwiejszy kalendarz, więc teoretycznie powinno to pomóc właśnie w tej misji, jakim jest utrzymanie.
Będziemy walczyć na pewno w każdym meczu. Mamy nadzieję, że obowiązki służbowe <laughs> znów nie przekreślą naszych szans, no ale na pewno nie odpuścimy do samego końca i będziemy się starali, szczególnie dla naszej publiczności, która zawsze tutaj wiernie nas dopinguje i stara się nam pomóc w każdym meczu.
No i myślę, że właśnie należy to podkreślić. Jesteście klubem wojskowym po części, łączycie właśnie obowiązki, jeśli chodzi o służbę, z grą w siatkówkę. Jak w ogóle dacie radę to godzić, bo to jest dla mnie coś niesamowitego. W każdym meczu teoretycznie macie problemy kadrowe i tak zawsze z otchłani jesteście w stanie różnych zawodników wyciągać.
No niestety i prezes, i trener stoją na głowie, aby to wyglądało i miało ręce i nogi. Łatamy nasze dziury jak tylko można, no ale na, nie na wszystko mamy wpływ. Dowódcy nasi również starają się nam pomóc przez jakiś <laughs> dodatkowy czas wolny, ale wiadomo, że przy obecnej sytuacji naprawdę jest ciężko wygenerować ten wolny czas, gdyż no, spędziliśmy mnóstwo czasu na granicy i to, że nawet byliśmy w osiem czy dziewięć osób na meczu, nie przejawiało się tym, że na treningach było tyle osób, bo zdarzało się, że trenowaliśmy w trzy cztery osoby.
Podziw i szacunek dla was, tym bardziej życzymy tego utrzymania.
My również życzymy Wam powodzenia w dalszej części sezonu. Mamy nadzieję, że za rok się zobaczymy, albo i nie, w sensie, żebyście awansowali wyżej, a my żebyśmy się utrzymali.